Witam serdecznie w filmiku kulinarnym. Z tej okazji nawet zobaczcie, wystroiłam się w fartuszek. Tyle filmików kulinarnych, a jeszcze w żadnym fartuszka nie miałam nałożonego. E, ja po prostu nie mam takiego zwyczaju, żeby zakładać fartuszków do gotowania. No ale stwierdziłam, że specjalnie dla Was dzisiaj założę, tym bardziej, że jest taki piękny i mi idealnie tutaj pasuje do szyby. No i co my dzisiaj będziemy robić? Dzisiaj sernik dyniowy. Byliśmy ostatnio na farmie dyń. Na moim kanale możecie już znaleźć vloga z tej wizyty. I tam właśnie zajadaliśmy się po prostu przepysznym, przeboskim serniczkiem. I postanowiłam, że spróbuję odtworzyć ten sernik w domu. Kupiliśmy na farmie dynię. To jest dynia Hokkaido i właśnie pani mówiła, że ta dynia będzie się najlepiej nadawała i że nie będę musiała jej nawet obierać ze skórki. Wystarczy tylko ją pokroić, pozbyć się nasionek i wyjdzie nam pyszna dynia. Czy tak będzie? Zobaczymy. I tutaj taka ważna informacja. Ja powinnam użyć tej dyni trzysta pięćdziesiąt gramów pire z upieczonej dyni, ale ja nie mam wagi kuchennej i nie wiem, jak to zważyć, więc po prostu dam całą tą małą dynię. A co? Jak zwykle jedziemy po bandzie, zobaczymy, co nam wyjdzie z tego ciasta. W ogóle ostatnio robiłam brownie, teraz sernik dyniowy. Chodzi mi po głowie jeszcze kruche ciasto ze śliwkami. Co się ze mną dzieje? Same ciasta. A kto mnie zna, to wie, że ja taka ciastowa nie jestem. Co się dzieje? Nie ma pojęcia. <laughs> No dobra, kochani, to zaczniemy tę walkę od pokrojenia dyni, bo musimy ją upiec na pire. E, czterdzieści pięć minut w stu osiemdziesięciu stopniach, piekarnik już chodzi. E, także co? Zaczynam od pokrojenia tej naszej pięknej dynki.
Dobra, udało się. Dynia pokrojona, nie było wcale tak źle, no ale jak macie e, jakiegoś faceta obok, to śmiało możecie mu powierzyć te zadanie. Także zaraz będę piekła e, tą dynię. Dobra, kochani, dynia wylądowała już w piekarniku, a my, żeby nie marnować czasu, zrobimy sobie spód do naszego sernika, który muszę zrobić z herbatników i masełka. Masełko sobie zaraz rozpuszczę mm, na pedalence, a herbatniki muszę jakoś zmielić, skruszyć e, na drobne miały i zastanawiam się, jak to zrobić. I spróbuję, słuchajcie, wykorzystać e, taki malakser, także zobaczymy, jak nam to wyjdzie. No to uwaga, chwila prawdy. Tak to wygląda, zobaczcie. Mielą się, mielą. Chociaż zostają też takie duże kawały, no ale dobra, będziemy walczyć. Mam nadzieję, że coś nam z tego wyjdzie. No i kochani, proszę bardzo, udało się. Mamy taki fajny proszeczek. Czasem się trafią jakieś grudki, ale myślę, że to nie szkodzi. Także malakser sprawdził się. No i co? Teraz dodajemy masełko. Spójrzcie, taką konsystencję otrzymałam, jak to wszystko wymieszałam i powiem wam, że mm, to jest pyszne. Teraz wyłożę tym moje ciasto, poprzyklejam. Zrobię taki spód, powyklejam. I kochani, dodajemy teraz pozostałe składniki wszystkie do tego naszego pire.
Cukier. No cóż, tym razem to nie będzie fit ciasto. I pozostało nam tylko to wszystko zmiksować. Finito, kochani, serniczek ląduje już w piekarniku na około godzinę. No dobrze, serniczek wyszedł, to teraz pora na degustację. Wiecie co, on powinien się dobrze ostudzić i najlepiej to w ogóle posiedzieć trochę w lodówce, ale ja już nie wytrzymam. Muszę go spróbować. Obłędny. Polecam wam. Spróbujcie. Nie jest trudny. I nie ma wcale tak dużo z nim roboty, nie licząc pieczenia tej dyni. Ale jest przepyszny. Idealny serniczek na jesień. Dziękuję i zapraszam na kolejne filmy.